Cześć wszystkim. Dzisiaj, idąc trochę jakby za ciosem poprzedniego filmu, a raczej będąc zachęconym, żeby kontynuować kwestię wyboru nagród w sklepach, chciałbym poświęcić dzisiejsze wideo na to, jakie nagrody warto wybrać ze sklepu z wydarzenia Ponad Chmurami. A więc zaczynajmy, bo to wydarzenie kończy się jutro, więc większość z nas ma już zebraną wystarczającą ilość punktów i raczej nie zamierza już więcej punktować. Więc zobaczmy, co mamy tutaj do wyboru i na czym warto się skupić. Mamy oczywiście dwie waluty, jedną niebieską, drugą złotą i zaczniemy od złotej, tej trudniejszej do zdobycia. Jeżeli przyglądaliście się tym nagrodom, to zauważyliście pewien dysonans albo pewną niezgodność, mianowicie chodzi o ultra statuetki pór roku. Zadziwiająco tanie. Najpierw myślałem, że to jest jakiś błąd gry, ponieważ w porównaniu do innych ultra statuetek, które kosztują trzysta siedemdziesiąt pięć albo trzysta złotych żetonów, te kosztowały trzydzieści pięć. Było ich cztery albo pięć, ale za to, co robią dla gry, za ich umiejętności, są warte każdej złotej monety. I jeżeli macie możliwość wymienić swoje niebieskie monety na te złote, to zróbcie to tylko i wyłącznie właśnie dla tych ultra statuetek, bo naprawdę warto. Jeżeli kupiliście już te ultra statuetki i zostało Wam trochę waluty, no to mam tutaj trzy propozycje. Jedną, która będzie do kupienia za niebieskie monety i będzie to oczywiście Sentinel Obrońca. Z tego względu, że po pierwsze fajne statystyki, trzy procent wzmocnienia zabójczości oddziałów, trzy procent wzmocnienia zdrowia waszych oddziałów, a do tego co jakiś czas pojawiają się wydarzenia, w których można zaatakować jakiegoś szalonego oficera i posiadając sentinele różne, można zdobyć dodatkowo kryształy. Ten jeden, jedyny Sentinel jest do zdobycia za niebieskie monety, a jeżeli ktoś z Was ma tych monet troszeczkę więcej albo ma złotych dużo, to może pokusić się o tego Sentinela Premium. To jest jakby wyższa wersja tego, którego kupiliśmy za niebieskie monety i jak zauważyliście, jego statystyki zarówno zabójczości, jak i zdrowia są podwojone. Kosztuje dużo, bo czterysta pięćdziesiąt złotych monet, ale na pewno warto.
Po prawej stronie od tych dwóch nietoperzy mieliśmy jeszcze jednego Sentinela. Ja go już kupiłem. O, tutaj. Znowu czterysta pięćdziesiąt złotych monet. I znowu podwójne statystyki, sześć procent wzrostu zabójczości i zdrowia naszych oddziałów. Zdecydowanie warto i są to takie rzeczy, które na pewno przydadzą nam się w przyszłości. I teraz tak, i może kusić Was kupienie tych kapsuł genowych kota piaskowego, ale nie polecam tego robić, jeżeli nie macie kota piaskowego. Te kapsułki genowe służą do ulepszenia waszego kociaka, nie służą do znalezienia go. To znaczy, jeżeli poświęcicie wasze złote monety i kupicie te kapsułki genowe nie mając kota, no to na nic one się wam nie przydadzą. E, teraz jeszcze chciałbym wrócić do kwestii ramek, ponieważ każda ramka daje jakieś tam statystyki, więc można poświęcić te trzy złote żetony albo kilka, dosłownie dwadzieścia niebieskich i kupić sobie ramki, żeby co najmniej odblokować je i mieć dostępne. Jeżeli macie nadmiar żetonów, fajnie byłoby to podnieść na jakiś sensowny poziom, tak żeby zdobyć dodatkowe bonusy, jak chociażby tutaj oprócz dwóch procent wzmocnienia obrony oddziałów, tak za rozwinięcie do pierwszego poziomu mamy dodatkowo zero przecinek sześćdziesiąt procent wzmocnienia ataku oddziałów. Jeżeli chodzi o to, co zrobić z nadmiarem monet, kiedy nie macie sensownego pomysłu na to, na co dobrze to wydać, żeby nie żałować, to nie ma tutaj tak naprawdę jakiejś złotej rady. Możecie zamknąć oczy i kupić wszystko po kolei. Jeżeli chodzi o mnie, to mając cztery tysiące sześćset niebieskich monet i dwadzieścia pięć złotych i mając już na przykład odblokowaną tą skórkę kwatery głównej, to będę się zastanawiał albo nad zakupem drugiej skórki kwatery, której nie mam jeszcze odblokowanej, a cała reszta pójdzie już na zużycie do zwykłych statuetek, które dają nam i podnoszą statystyki oddziałów. Osobiście nie sądzę, aby wymienianie złotych monet, złotych żetonów na perły było dobrym pomysłem, ponieważ perły w każdym wydarzeniu większym, jeżeli aktywnie gramy, po trochu, po trochu, ale będziemy je zdobywać. A tutaj mamy rzeczy, które mają wpływ realny na nasze marsze i efekt jakby spowodowany podniesieniem tych statuetek jest widoczny prawie natychmiastowo.
Także to są moje rady i pomysły, które również ja wcielam w życie jako gracz State of Survival, na co wydać wasze monety ciężko zarobione wznoszeniem balona na ogromne wysokości i mam nadzieję, że kupicie wszystko, co tylko chcecie. Jeszcze mam tutaj taką małą dygresję. To jeżeli klikniecie w przycisk Super Value, czyli super oferta, to oprócz tych płatnych pakietów można tutaj, ja mam je wszystkie wykupione, za tysiąc biokapsli kupić dodatkowe szkło powiększające, aby trochę wyżej wznieść wasz balon. Jest tego trochę i na pewno ma to realny wpływ na to, ile punktów więcej możecie jeszcze zdobyć. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za spędzenie ze mną czasu i mam nadzieję, że do usłyszenia.